Uprowadzenia, wszczepione chipy, boląca dupa z rana i zanik pamięci. Zapewne wielu z Was zdaje sobie doskonale sprawę z tego, że wśród nas żyją od dawna kosmici w ukryciu. Zatem dzisiaj postaram się Wam przybliżyć wszystkie rodzaje, gatunki czy podgatunki kosmitów, jakie w przeciągu moich 75 lat badań udało mi się potwierdzić. Zatem przed Wami 5 rodzajów kosmitów. Tylko pamiętaj, aby informacja ta trafiła do szerszego grona odbiorców, zostaw łapeczkę w górę.
Synu.
1. Anunnaki. Anunnaki to w języku egipskim znaczy dosłownie ten, który przybył z nieba na ziemię. Jest to rasa stworzeń o niezwykłej inteligencji pochodząca z tajemniczej planety Nibiru.
Anunnaki. Anunnaki.
Anunnaki różnią się wyglądem i można wyróżnić pośród nich wiele podgatunków, jak giganci czy istoty do złudzenia identyczne jak ludzie. Anunnaki uwielbiają uprowadzać ludzi. Są one również czołową gwardią kosmiczną i ich cel jest jeden – rządzenie całym naszym światem.
Baracka Obamy.
Wysrałem dyktafon, który zawsze trzymam głęboko w dupie. 2. Reptilianie. Reptilianie to międzywymiarowe istoty mogące przybrać postać dowolną w każdym momencie. Reptilianie nie posiadają sami w sobie żadnej postaci, lecz w naszym fizycznym wymiarze muszą posiadać jedną ustaloną od samego początku postać, aby nie wzbudzać podejrzeń. Gatunek ten posiada potężną siłę mentalną i żywi się negatywnymi emocjami na poziomie subwymiarowym. Ich struktura ego powoduje, że czasami przybierają postać człowieka z gadzimi łuskami. Tak zwany shape-shifting, czyli mimowolne przemiany pewnych elementów ciała w gadzie struktury, został niejednokrotnie nagrany na kamerach. Współcześni reptilianie to m.in. Obama, Katy Perry,
I'm wide awake, yeah, I was in the dark.
Rihanna
Shut up and drive.
czy Shakira.
Tonight, my hips don't lie, and I'm
Jeżeli chcecie sprawdzić, czy wasi znajomi należą do tego gatunku obcych, musicie zbadać ich Jeżeli będzie w kształcie litery R, to strzeżcie się.
Kał.
3. Plejadianie. Plejadianie to jedyni kosmici, którzy chcą tak naprawdę nam pomóc. Wyglądają oni jak wysocy i chudzi blond Norwedzy. Przybyli na Ziemię w celu założenia sieci fast foodów, jak KFC i McDonald's.
Puszysta buł.
To dzięki nim możemy cieszyć się szybkim i zdrowym jedzeniem oraz rozwodnioną kolą, czyli również zdrowszą.
Wyśmienity ser cheddar.
Plejadianie niestety sadzą świecącego 4.
Balas.
Szaraki. Szaraki to ci hollywoodzcy szarzy malutcy kosmici, którzy mają wielgachne głowy, wielkie oczy, małe ciałka. Szaraki to tak naprawdę androidy zbudowane przez reptilian. To oni odpowiedzialni są za większość uprowadzeń. Szaraki potrafią też zmienić ludzką orientację seksualną oraz dokonać ludzkiej samicy.
Zapylenia.
Szaraki niestety są zwykłymi i jak
Leszczami.
Zajebiesz bomba.
takiemu to się złoży jak żelka Haribo. I 5. Faceci w czerni. Faceci w czerni to najwyższy rodzaj kosmitów. Ubierają się oni w garnitury oraz kapelusze dla niepoznaki, jednak w rzeczywistości ciągle wnikają w nasze życia i zdają raporty Barackowi Obamie.
Wysłałem dyktafon. Wysłałem dyktafon. Wysłałem dyktafon.
Do facetów w czerni możemy zaliczyć również studentów prawa czy Władimira Putina. Potrafią oni wymazać pamięć oraz zjeść hot doga z budki nie sobie gajerka.
Pierdalając
Posiadają też nadludzką siłę i jedynym człowiekiem zdolnym do walki z nim jest Mariusz Buzianocnik. Pamiętajcie, żeby obejrzeć inne odcinki na naszym kanale. Pozdrawiam i uważaj na dziwne światło przed swoim domem. Siemaneczko dzieciaczki!
Siema.
W dzisiejszym odcinku opowiem wam o stworzeniach tak okrutnych, tak mistycznych, tak zagadkowych i tak przerażających, że nie wiadomo nawet, czy do końca istnieją, a jeśli istnieją, to Skoro nawet nie zdążyłeś
Chuj z tym! pierdnąć
Siema.
I opierdoliłyby cię
w całości. Panie i panowie, przedstawiam wam trzy niesamowite gatunki zwierząt. No to zostaw tutaj łapeczkę w górę, a jeśli nie, to pogilgotam cię po anosiaku. 1.
Twoja stara.
<clears throat> Nie no, żartuję, ale musiałem. No to 1. Chupacabra. Chupacabra to w języku hiszpańskim znaczy ssający kozy. W każdym razie, Chupacabra ma ponoć wyglądać jak jakiś mokry i brzydki jak twój chuj pies. Wielu sceptyków twierdzi, że jest to po prostu jakiś wygolony wilk albo lis. Inni twierdzą, że Chupacabra to kosmita z innej galaktyki i w sumie to ja nie wiem, co ci kosmici.
kurwa
Przylatują na ziemię, porywają kozy farmerom w południowej Ameryce.
krowy, pierdalają
Czy tak zaawansowana cywilizacja nie miałaby czasem trochę lepszych rzeczy do roboty? Na przykład planować coś z Obamą albo oglądać BORBOBtv. Wysrałem dyktafon. 2. Człowiek ćma. No kurwa serio. Istnieje wielu świadków z wielu różnych zakątków świata twierdzących, że widzieli w nocy postać przypominającą człowieka skrzyżowanego z ćmą. Człowiek ćma, Mothman, ćmamen, jak zwał, tak zwał, w każdym razie. Co taki potwór mógłby robić przerażającego?
Napierdalać
głową w jakąś wielgachną żarówkę na ulicy? Porywać ludzi i
srać gówno?
Naprawdę wiem, że zapewne aparycja takiego stworzenia byłaby niezwykle przerażająca, ale przecież ćma jest miękka w chuj, więc laczka przez pół łokcia na dupsko i byłoby po sprawie.
Wyjebałby się
Albo poświecił telefonem i taki człowiek ćma dostałby z bolca.
pierdolca
Przecież taki człowiek ćma cię nawet nie ugryzie, bo ćma nie ma chyba ust, z tego co wiem. Tak samo jak motyl, no i nie może Zresztą co to za potwór, skoro za 3 dni i tak zdechnie, bo jest kurwa ćmą.
wpierdalać.
Co jeszcze ludzie wymyślą? Człowiek rozwielitka, człowiek owsik, człowiek kupsko?
A what? A shit demon!
No man of woman born.
I 3. Potwór z Loch Ness.
No tutaj to nie ma co za wiele mówić. Generalnie jest jezioro, plaża, jest jakaś wielka czyli typowe wakacje z twoją dziewczyną.
Locha.
Potwór z Loch Ness to kolejne zwierzę z gatunku czy jest.
Chuj wie.
Są niby teorie, że to jakiś wymarły już dinozaur, no ale nikt jeszcze nie zrobił legitnego zdjęcia czy nagrania temu stworzeniu.
Seen something in Loch Ness. And yet when science is applied, like this expedition here, what's going on?
No bo wiecie, jak to jest. Jak widzicie jakieś paranormalne zjawisko, to wyciągacie zawsze ziemniaka do nagrywania zamiast aparatu. Wracając, potwór z Loch Ness, nie wiem czemu, ale kojarzy mi się z Pudzianem, no bo wyobraźcie sobie tego potwora w takiej pozie na basenie jak Pudzian, cudownie, nieprawdaż? No, no mniejsza.
Oh my.
Jest jeszcze specjalny rodzaj potwora, tak straszny i tak okrutny, że na jego widok piszczą niewiasty. Tak, masz rację, drogi widzu. Chodzi tutaj o twojego starego. No ale o tym kiedy indziej. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Podyndol dzwoneczka, jeśli dałeś już suba, a jak nie dałeś suba, to daj suba, a jak nie dałeś łapki w górę, to daj, a jak dałeś, to już.